Cześć, witajcie, z tej strony Natek i w tym filmie wam pokażę mapę Mega Ramp sześć kropka jeden chyba. I na tej mapie jest y, kilka takich bardzo dużych skoczni. I na przykład tutaj jest ta pierwsza skocznia, tutaj jest moje auto. To się jedzie tutaj, się skacze i można wylądować o tutaj. Oj, tutaj właśnie zauważyłem, że są kolce jakieś. No i przetestuję w tym filmie wszystkie te skocznie. Próbuję też y, skoczyć tą największą ciężarówką. A więc y, myślę, że to będzie ciekawe. A więc właśnie jadę na tej pierwszej skoczni, która trochę to się trzęsie, ale skaczę i lecę w dół. Na, pe- na pewno się strasznie zepsuje. Dobra, włączę zwolnione tempo. No, trochę za późno włączę to, to zwolnione tempo, ale się auto podzieliło na pół. A więc y, jest to, <laughs> myślę, ciekawe. Je- jeszcze się zapaliło. Dalej jest coś takiego dziwnego. Mogę to przetestować. Chyba trochę za wolno jechałem. Weźmy najszybciej jak się da. Spadam. Cały czas spadam na bok. Myślę, powinny być ściany tutaj na bokach. Nie no i znowu spadłem. Ostatni raz spróbuję. Auto mi się podzieliło na pół. Okej, a więc już jestem na końcu tego. I widzę, że zostało w aucie jedno koło. I się to auto całkiem na pół podzieliło, więc jest to bardzo ciekawe. Ale to nie jest już takie zdeformowane, jak mi się wydawało, że będzie, więc to jest fajne. Tutaj też jest taka duża skocznia. Myślę podobna do tej pierwszej, ale chyba jest trochę większa. No i lecimy. Ale ciekawy dźwięk teraz to auto robi. Lecę bardzo równo. Ale teraz wcisnąłem hamulec i się auto przekręciło trochę. I tak to auto się zniszczyło. Ja widzę, że ten przód się za bardzo nie chce zniszczyć, tam gdzie kierowca siedzi. Może to przez tą klatkę, ale nie wiem, jest bardzo wytrzymała. No i ten ekran się tutaj tak fajnie zepsuł. Więc to jest fajne. Tutaj jest jeszcze o takie coś. Nie wiem, czy auto się zepsuje. Tam po drugiej stronie też jest chyba coś takiego podobnego. No, już straciłem kontrolę nad autem. Wylądowałem na kołach. No, tutaj też jest chyba taka skocznia. Mi się wydaje, że ta końcówka nie jest taka duża jak ta z pierwszej skoczni. Prosto w to drzewo wleciałem. Wow, to jest, myślę, bardzo ciekawe. Tutaj jest jeszcze jedna skocznia, która ma trochę łagodniejszy spadek. Ojej, to auto leci! Ojej, chyba trochę za szybko jechałem. <laughs> A to jedziemy wolno. Dobra, moje auto dalej leci, ale już wylądowało.
No to jadę. To jest bardzo strome. No teraz zobaczymy, jak daleko dolecimy. Może do tego celu dolecę? No, dolecę. Może. A może nie? No prawie. Ale może jakbym sobie wziął szybsze auto, to może by to trochę pomogło. Dobra, może teraz będzie trochę lepiej. I sobie jeszcze włączę nitro i E S C. Nie, w tym aucie nie ma E S C niestety. O nie, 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 nie. Dobra. Jadę. Oj, się silnik zepsuł. Ale zobaczymy, czy dolecę. Jak to wygląda z pierwszej osoby. I też nie dolecę. I się ten dach spłaszczył całkiem. Nie mam szybszego auta? Może będzie lepiej jakimś ciężkim autem? O, jeszcze to ma rakiety. A więc myślę, to wezmę, ale wyłączę rakiety, jak już auto będzie w powietrzu. Okej, autobus leci. Już mogę włączyć rakiety. Ile już jadę? czterysta pięćset kilometrów na godzinę. Wszystko odpada, ra- rakietę wyłączyłem. Może? No nie. Nie no. Wow, ja jechałem tam czterdzieści tysięcy kilometrów na godzinę? Albo coś? Ale dobra. Niestety nie doleciałem, więc myślę, że później spróbuję też to zrobić. I tutaj na następnej skoczni może wezmę inne auto. Na przykład to. Dobra, jedziemy. Chyba ta skocznia za bardzo do góry znowu nie idzie. No, ta skocznia tylko y, prosto idzie. W ogóle do góry mnie nie wystrzela. I prosto tutaj w tą górę. Ale to jest bardzo wytrzymałe auto, więc nic się nie stało. Myślę, że wezmę trochę mniej wytrzymałe auto, bo to auto jest trochę za bardzo wytrzymałe. A więc wziąłem oto auto i ta skocznia jedzie prosto w, na dół, a więc y, myślę, jest to ciekawe. No to włączamy zwolnione tempo. I właśnie tak się to auto niszczy. I tutaj jest ta ostatnia skocznia. Może sobie wezmę bardziej terenowe auto tym razem. Na przykład oto. No to jedziemy. To auto się strasznie odbija. Ale chyba się uda. A może nie? No niestety to auto tak trochę się zepsuło, ale tam to koło tak fajnie jedzie. No to spadamy prosto w drzewo kolejne? Nie, akurat to drzewo ominąłem. Ale chciałbym to spróbować też tą ogromną ciężarówką. Wezmę tą wersję o tą. No to jedziemy. Ta ciężarówka się bardzo odbija. Ojeju. Jak to, jak to się zatrzymało tutaj? Ej, tam się koło rozciągnęło. Chyba trochę za wolno jechałem. Dobra, jedziemy szybko. No i się znowu zatrzymała ta ciężarówka. Ale to myślę teraz, że mogę wziąć tą ciężarówkę na skocznię tutaj. Dobra, trochę...
Ojeju, co tu się stało? Jeszcze raz może. Tym razem będę jechał tak troszeczkę wolniej. Ej, to ha- hamulców nie ma czy co? Ta wersja hamulców nie ma. Ej, znowu to samo. Wezmę może inną wersję, która ma hamulce. Ta wersja ma hamulce. Okej, koła się już popsuły. O nie! Koła się psują strasznie. O nie! Niestety tej ciężarówce się to nie uda. Jeszcze spróbuję tym autobusem z rakietami. Jednak w to wlecę. I było to chyba <laughs> trochę twardsze niż myślałem. Ale mogę zrzucić ten autobus prosto na te kolce. Nie wiem czemu, ale w tym autobusie jest dziura. I prosto w te kolce. I te kolce chyba nie zrobiły tak dużo szkód w tym autobusie. A więc jeżeli nie chcecie pominąć żadnego kolejnego filmu, to zasubskrybujcie mój kanał i zostawcie łapkę w górę. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Cześć!